Siemanko, witam was w lesie. Jestem dzisiaj w lesie. Mamy dokładnie dzisiaj 13 marca. I po co jestem w tym lesie? A tak pogadać, bo zakazali wszystkiego, widzę. Znaczy zakazali, w sensie wiecie, jaka sytuacja jest, nie można w ogóle, znaczy wszystko pozamykali, co kulturalne, czyli wszystkie kina, teatry i tak dalej. Szkoły również zamknęli. Więc z racji tego poszedłem sobie do lasu. Tutaj nie ma ludzi, więc koronaświrus mnie nie złapie. Trzeba się uodpornić. Ale wiecie, różnie to bywa i zachorować można. Jednak faktycznie dobrze zostać w tym domu. Ale ja jestem takim typem osoby, który nie lubi siedzieć w domu. I muszę gdzieś wyjść. Ja nie wytrzymałbym te 2 tygodnie siedząc w domu. Muszę zbierać oskołę. Moja oskoła już kapie. Pokażę tutaj bardziej blisko. Widać, kapie. I to tak będzie kapać do tego słoika. I jutro rano będzie tego pewnie bardzo dużo, więc będzie bardzo fajnie. To jest bardzo zdrowy sok. Jeszcze muszę tutaj tylko poprawkę zrobić małą. Zobaczymy rano, ile będzie w tym soku, więc rano będzie fajny napój oskoła. I słuchajcie, jeszcze postanowiłem, że poszukam grzybów. Tak, nie przesłyszeliście się. Będziemy szukać grzybów. Jakich grzybów, spytacie? Bo wiadomo, grzyby rosną cały rok. A jeżeli o tym nie wiecie, to was właśnie o tym informuję. I nawet tutaj już mamy grzyba. Pewnie jak robiłem oskołę, to zauważyliście, że tutaj jest grzyb. Aczkolwiek nie wiem, co to jest za gatunek grzyba, więc ja go nie będę zbierał. Ale jakie są w takim razie gatunki zimowe grzybów? Słuchajcie, jest ich dosyć kilka. Najczęściej występują uszaki. Są to takie bardziej fioletowe grzyby, które rosną na drzewach właśnie zimą. Zostawiam oskołę i idziemy szukać grzybów. Już tak naprawdę obok tutaj mamy grzyby. Nie, to nie będą uszaki. Nie wiem, w każdym bądź razie zimą rosną tylko i wyłącznie grzyby na drzewie. Na drzewach.
I głównie to na umarłych drzewach. Znaczy na żywych drzewach też znajdziemy grzyby, ale rzadziej. Przejdziemy się po lesie, zobaczymy, czy w ogóle coś znajdziemy. Ale pamiętajcie, że jeżeli chcecie zbierać grzyby zimą, to trzeba szukać ich na drzewach. Tutaj mamy grzyb. Jakie grzyby występują zimą? Drugim grzybem, który możecie znać już, ale mogliście na przykład nie wiedzieć, że rośnie zimą, jest to boczniak. Boczniak też rośnie na drzewie. Jest to taki duży grzyb, który wygląda trochę... I trzecim grzybem, którego możemy znaleźć najczęściej przy jakichś strumykach wodnych. I są to bardzo fajne grzyby. W smaku podobno są w ogóle takie nieme, więc w tym względzie to nie wiem, bo jeszcze nie jadłem. To są właśnie czarki. Czarki rosną na drzewach, ale tutaj właśnie nie widzę żadnych grzybów. Jedynie to, co pokazałem na kamerze. Więc przejdziemy się do tego lasu. Możecie się uodpornić równie dobrze na wirusy, właśnie między innymi też na koronawirusa. Pijąc na przykład właśnie to, co przed chwilą zrobiłem, czyli oskołę. To nie jest poradnik, jak zbierać oskołę. Co zawiera taka oskoła w sobie? Ona zawiera dużo mikro i makroelementów oraz pełno witamin, które są niezbędne dla naszego organizmu właśnie w czasie początku wiosny. Mamy grzyby. Widzicie? W ogóle za niedługo muszę iść na jakiś bushcraft, bo już dawno dość nie byłem. A teraz się zaczyna dopiero sezon na bushcraft. Z racji tego, że mam 2 tygodnie wolnego, więc na pewno się wybiorę na bushcraft. Ale ładny krajobraz, słuchajcie. Ale kurde, to jest troszeczkę przykre, patrząc na to, że jest tak dużo wyciętych drzew. Gdyby te drzewa nie były tak wycięte, to ten las by wyglądał jeszcze lepiej. Ale niestety mamy jak mamy. Dziękuję, że udało się wam wytrwać do tego miejsca, więc w takim razie do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!